Siema, witam wszystkich bardzo serde- serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy Mundo na lesie. Jest ze mną nietypowy gość, bo a bo ja to wiem, aka Łukasz.
O. Siema, siema.
Witam.
Siola, kolano, siemano, kolano.
Siema, kolano.
Ej, śmieszne mają niki.
Gramy na Lee Sina, który gra ze Smite'em i z Ignite'em. Bardzo agresywny Lee Sin.
Tak, tak. Trzeba przyznać, że ich team jest bardzo ofensywny, więc trzeba umieć grać na taki team, więc trzeba się... O kurde. Nie widziałem jeszcze Jhina pod Dark Harvesta. Jestem zaciekawiony jego propozycją, a więc
Zaczynajmy.
zobaczymy, jak idzie. Zobaczymy, zobaczymy. Nie, farma. God damn it. That's a lot of damage. Będę się śmiał, jak ona użyje szumpo.
O, bo ty grasz na Katalinę.
Tak. X D? Jest good jak na razie.
Dobrze.
Jest very good.
Tak ma być.
Przez całą gierkę.
Tak jest. Pierwszy gang na topa.
Tak jest.
Set bez flasha.
Lee Sin już tam jest?
Agresywny Lee Sin chyba właśnie odda First Blooda. Dokładnie.
Executed!
Ex execution.
Fajny first blood.
Idę po free craba. O! Ten garenik. Siema, mister Krabie.
Bo Lee Sin, jak wiadomo, nie żyje.
Panie, abo ja to wiem, aka Łukasz. Co pan zrobił właśnie?
Spokojnie, jak na wojnie.
Je! Bardzo ładnie.
Eee, pytajnik. Eee, znaczy, kurde.
No to masniutki pytajniczek.
<laughs> Taktyczny pytajnik.
Ona nie ma flesza.
Taktyczny pytajnik.
Ona nie ma ani flesza, ani ten.
Alisin jest właśnie tutaj i, i leci prosto na ciebie. A ty jesteś w szoku. Co zrobi? A bo ja to wiem. Czy, czy da klatkę? Nie wiadomo. Zrób egzekucja. W sumie nie.
X D? E, co przecież?
A, bo ja to wiem, no niestety. Było bardzo close, bardzo close.
Ale ja sfleszowałem tak do dupy troszkę. Ale sobie teraz potek nakupię, kuźwa.
<laughs> Chłop se pięć potek kupił.
Aż się zesra. <laughs> Zesra się. Ej, zrobię sobie protobelta, co na...
Pan Set jest bardzo ślepy.
No i, i co on robi? Co on robi? Co ten gracz robi?
Gracz idealny.
Za, zabiję, patrz, zabiję go. Jak dobrze wykastuję W.
No.
Pięknie.
Jednak nie jest ślepy, to wszystko było zaplanowane.
Dokładnie.
Żeby dopiąć swego i wziąć fraga.
Dokładnie. Ta kata, kata jest głupio. Ale ty głupio.
Głupiutka Katalina. Myślę, że
Jotka.
smok jest do zrobienia.
Głupiutka. Dokładnie. Free Dragon. Ej, ten Lee Sin trochę mi się wydaje, że troluje.
Nie wiem, możliwe, że ja troluję, że właśnie smoka robię.
Patrz, to, patrz tą Katarina. Ładnie, smoczek.
Smoczek wzięty. O, it's Alice in here, it's Alice in. Run, boy, run!
Come, come, come. I can...
I don't have H P, H P.
Okay, okay.
Masz go, dawaj frajera.
I will kill him. No, I don't kill him.
You will die so far.
Uh, here's uh, Lee Sin.
Okej, okej.
He's fucking noob.
He's noob, yeah.
Yeah, yeah, <laughs> he's noob.
Zobaczmy, co się stanie na bocie. Czy będzie frag? Aj, no niestety! Ale blisko było.
Ej, ale, ale ta kata z ten traci farmę strasznie.
Ma aż trzy trzynaście, więc zostaw ją w spokoju.
No. Profes profesjonalna kata.
Challenger. Jest w zasięgu dłoni.
Dokładnie.
Lisinek na bocie, zmierzam tam. Z moim arsenałem tasaków. Jest szansa na fragi. Jest pierwszy frag.
Czy wpadnie jeszcze więcej? Popatrzmy na tą akcję na bocie. Czy wpadnie, wpadnie triple kill?
Ajajaj, trzy trupy dla tego zawodnika.
It's... Oh my god, it's triple! Triple! Nice, nice, man.
Triple und one plate ona botlane y, wieżę. Y.
Nice. I got uh, two, uh, two plates and uh, much farm, and that's uh, much fun, yeah, fun too.
Much fun.
Uh, that kata is very idiotic, idiot, really.
Idiotic, yeah, idiotic, yeah.
<laughs> Idiotic. Mój English is perfect.
Idiotic and głupotic, yeah, yeah, yeah.
Głupot.
I have
O niezły głupotik.
I have next kills, man. You know what is next kills? I think you know what is next kills.
Yeah, what does it mean? I know.
Okay, okay.
Cześć. A nie, miałem zwidy jakieś. X D. Ale ta kata troluje.
Ale R K od Mundo jest broken. Na pierwszym le levelu regeneruje ci osiemset H P.
No to sporo.
W dwanaście sekund.
No dużo. Jeszcze jak będziesz miał te, te itemy już pod, pod full tanka.
No jak... No.
A nie. O, nich Soraka zużyła ulta.
Dobrze, to spinguj tego. Pa, pa, pa. O, właśnie tak.
E, tu jest Lisin. Lisin tu jest. O nie.
Dawaj, klat, klateczka.
Rak jest posiadany.
Very good. Run, please run, please run.
Z? Ej, I'm running, dude.
Bart Demolka is going to kill you.
Run, boy!
Nie, u- jakbym ten zlamiłem, to mogłem go zabić.
See that, see that, see, see that. Hello, mama, motherfucker.
<laughs> Motherfucker.
How are you? Good, okay, okay.
Oh, nice, I have uh, assist. Mm. Very good, I think.
Yeah. It's a frog on first level.
Where, where?
Here.
Oh, X D, X D, X D.
And wolf wi- with six level.
Nice, nice. Only I've and Set uh, have nine level.
I have uh, two dragon, I think, now.
Level nine. Nice, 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 nice. Okay, okay. I will kill that uh, fucking kata. Closed. She's uh, such noob. Oh no.
Oh no, oh no.
<laughs> ale, a, ale nie trafiłem tego.
Is coming bot.
O, o, gank. Ale, ale gank wyszedł na topie.
I think on bot I have two kills.
Ale się dźwięk zbagował.
Mm, no, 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 no. I think I don't do this. Okay. Oh no, oh no.
O no, puta madre.
Lee Sin is going bot.
Ale oni od nich Lee Sin troluje. Więc tak pisze trochę.
Nie wiem, ale is coming.
No
Is coming, is coming. Do, don't die, don't die.
Ich coming. To nieźle, ich coming.
Ich komme, ich komme.
Ale co ten Blitzcrank robi? Masny ten Blitzcrank.
Blitzcrank? Blitzcrank is trolling. Oh no!
O no, ja, ja, good, good.
Oh no, that's my kill, motherfucker.
Motherfucker. Ah, dude.
Oh, dude.
My kill, motherfucker.
No, no, no. That's my. That's. Oh, you don't have assist.
No, no.
<laughs>
X D.
Disney X D, yeah.
Daj, daj, daj! No, puta madre.
Hashtag Redzik. Który się akurat skończył już teraz, nie? Teraz. Idealnie jak ją skończyłem w tym cykle.
Puta madre.
Is coming on top.
Ona pisze, że jesteś y, fed.
Yeah, yeah. I'm so I'm so fat, yeah, yeah.
Że jesteś... <laughs> To też.
Hello, ma motherfucker Lisiniaka.
Ale sraka. Lecę.
Can, can you kill him? Okay, you, you can. But I can, so don't worry, man.
What is he doing, man?
He's dying, man. He died.
I see, man.
Oh yeah, boy.
He's, he dead.
He died. Yeah, yeah.
Hey, come, come. Come, come for him, golems.
What the fuck? What the fuck? I, I don't... Oh my god, oh my god, that's free kill here.
Oh, I'm co I coming, I coming. Nice, nice, man. Go for she. No, no, dude, don't die, don't die.
I think... No, dude! Why you don't come? Kill him! Very good. Motherfucker.
<laughs> It's głupie. Very good, motherfucker.
Okay. Lee Sin is coming, Lee Sin is coming.
Lee Sin. Lee Sin, motherfucker. Lee Sin, motherfucker.
Help, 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 help. Very good.
Oh, motherfucker, oh, motherfucker.
Oh, motherfucker, that damage from Zed.
Oh, motherfucker.
That trolling Garen. Oh no, oh no.
Worf! Takata pisze Worf.
Dobra, skończ ten potężny angielski, bo widzowie nie, nie zrozumią, co powiedziałeś.
Motherfucker.
That's hard word.
Yeah, yeah. Ej, ale motherfucker jest śmieszne.
Yeah, yeah.
No to jest takie prawie, praktycznie dosłowne tłumaczenie.
Mm-mm.
No ja. A jak ty to przetłumaczysz?
Mm-mm. Nie, nie powiem ci.
No powiedz.
No! Oni poddali!
G G, S, y,
G G S, yeah, yeah, yeah.